Cześć, witajcie dzisiaj z targów Warsaw Motorcycle Show w Nadarzynie. Myślę, że jest to miejsce, gdzie w ten weekend każdy miłośnik dwukołowej motoryzacji powinien się znaleźć. Możecie tutaj przyjechać, obejrzeć super motocykle, piękne maszyny. Możecie kupić sobie strój, kask, możecie przyjechać, zrobić sobie dziarę. A przede wszystkim, jak już tutaj będziecie, musicie odwiedzić nasze stoisko. Szukajcie go pod flagami King of Poland. Jest to nasze wspólne stoisko z Michałem z Amazing Events, gdzie jesteśmy też sponsorem cyklu wyścigów na jedną czwartą mili. No i na tym stoisku mamy przygotowanych dla Was kilka fajnych smaczków. Chodźcie, to Wam pokażemy. O, przepraszam, panie. No. Tak wygląda nasze stoisko. Przywieźliśmy tutaj między innymi Yamaha R jeden, Indiana i bardzo unikatowy motocykl, jakim jest Honda Rune, która z fabryki w Ohio wyjechała tylko w nakładzie tysiąca pięciuset sztuk. Hubert z Łukaszem zostali, pilnują dobytku na naszym stoisku, a my mamy w końcu chwilkę czasu, żeby pozwiedzać troszeczkę te targi, co tutaj się dzieje. I zobaczcie, na co natrafiliśmy w końcu. Targi motocyklowe, jak się okazuje, to nie tylko motocykle, ale zobaczcie też, jakie piękne samochody. I to są auta, auta klasyczne i patrzcie, w jakim typowo amerykańskim stylu.
Stare, przepiękne klasyki.
Kiedyś sobie coś takiego kupię na pewno.
Na stare lata.
No, tak żeby mieć przy czym, wiesz, pokręcić troszeczkę, czy nie?
Zgadza się.
Podubać. Czekaj, tu nam się kończą jakieś bramki, idziemy w tamtą stronę może, nie? Patrz, panie Adrianie, widziałeś rejestrację? Floryda? Jeśli ktoś nie wie, to stamtąd też wysyłamy kontenery. Nie przewozimy aut do Nowego Jorku, jak to robi większość firm. Także jakbyście chcieli na przykład takiego klasyka z Florydy, nie ma problemu, spakujemy, wyślemy. Zobacz, jakie meble zajebiste, co?
Bardzo ładne.
Bardzo fajne meble.
Innowacyjna, tak?
Przepraszam, panowie dystrybuują te meble, tak?
Tak. Mebelki z beczek robimy.
Jaki koszt jest takiego zestawu? Taka kanapa, tam dwa krzesełka, bo otwieramy salon motocyklowy teraz w Warszawie i takie meble by nam się fajnie wkomponowały w krajobraz.
Kanapa, kanapa, dwa fotele, stolik, yy, czwórka net.
cztery tysiące netto, tak? A jaki jest czas oczekiwania?
Na chwilę obecną ciężkie pytanie. Mamy, mamy kolejkę i przy dobrych wiatrach no tak okolice miesiąca trzeba poczekać.
Okolice miesiąca, tak? Serdecznie Was zapraszamy. Jeśli macie jakieś pytania, wątpliwości odnośnie sprowadzenia auta, motocykla z U S A, chętnie Wam doradzimy, wytłumaczymy całą procedurę. Jestem tutaj ja, jest Adi, są chłopaki. Adi, pomachaj. <laughs> Także zapraszamy. Naprawdę myślę, że jest to jedyne miejsce w Polsce w ten weekend, gdzie możecie pozyskać dużo fajnych informacji i przede wszystkim dużo wspaniałych wrażeń. Hej!